Zobaczcie, pierwszy, kolejny klamocik. Dzisiaj może nie za duży, ale 169 jest. Więc spod drzewa, takie około 170. Zobaczcie, kolejna piękna rybka, 228 cm. Zobaczcie, właśnie wjechała moja życiowa, 2,30. Zobaczcie, co się stało właśnie. 220. Zobaczcie, mamy pierwszą rybkę dzisiejszego dnia. 193, 4 cm. Gruby, fajna walka. Zobaczcie, kolejny smok jest. Ale powiem wam, plecy mam tak dojechane, że ja już ich nie czuję w ogóle. Dobra, wypuszczamy rybkę. Dobra, bierzemy i wypuszczamy rybę. Dobra, bierzemy się za zdjęcie i wypuszczamy. Wypuszczamy rybkę. 220 cm. Wypuszczamy rybę. Na żarty jak świnia. Dobra, wypuszczamy rybkę. Tak. Wypuszczamy.